Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Największy taki zryw niepodległościowy na świecie. Żołnierze Armii Krajowej i cywile przez sześćdziesiąt trzy dni walczyli z niemieckim okupantem. sześćdziesiąt trzy dni chwały. Specjalnie w osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Godzina W, dzień po dniu, tylko w Polonia F M. Czyta dla was Karol Kamil Peruta. ósmego września. Podczas zawieszenia ognia kilka tysięcy cywilów dobrowolnie opuszcza Warszawę. Od rana trwa silny napór nieprzyjaciela na Śródmieście Północ. Wróg usiłuje wedrzeć się w głąb dzielnicy od strony Nowego Światu i Królewskiej. O świcie powstańcy muszą wycofać się z kompleksu gmachu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz Komendy Policji przy krakowskim Przedmieściu. Nieprzyjaciel obsadza odcinek od ulicy Świętokrzyskiej do kościoła Świętego Krzyża. Niemcy opanowują prawie całą ulicę Warecką. Docierają w bezpośrednie sąsiedztwo Poczty Głównej przy placu Napoleona. Zgrupowanie majora Włodzimierza Zawadzkiego, pseudonim Bartkiewicz, utrzymuje pozycję na Królewskiej. Niemcy wielokrotnie szturmują Aleje Jerozolimskie od strony Marszałkowskiej i Nowego Światu. Ich celem jest zniszczenie barykady osłaniającej przejście przez aleję. Nieprzyjaciel prowadzi silny ostrzał artyleryjski południowej części Śródmieścia, szczególnie rejonu Hożej i Kruczej. Cześć i chwała bohaterom. Z karty kalendarza Muzeum Powstania Warszawskiego czytał Karol Kamil Peruta dla Polonia F M.